Bądźcie z nami, z nauczycielami! Bądźcie z nami, z nauczycielami!
Bądźcie z nami, z nauczycielami!
Bądźcie z nami, nauczycielami!
Uśmiechami, fajnie.
Przegonił taką manifestację.
O, będzie dobra. Wywalczymy. Wywalczymy. 50 metrów.
Powiem ci.
Nie no tam oni ci siatkarze tam.
Strajk nauczycieli! Strajk nauczycieli! Nauczycieli! Strajk nauczycieli!
Popieramy!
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 A to wiesz,
<laughs>
Uwaga na auto, bo prasa.
Dobra, bo zjeżdżamy.
Popieramy strajk nauczycieli! Popieramy strajk nauczycieli!
Popieramy strajk nauczycieli! Popieramy strajk nauczycieli!
Popieramy strajk nauczycieli!
Nauczycielami! Bądźcie z nami! Z nauczycielami! Bądźcie z nami! Z nauczycielami! Bądźcie z nami! Z nauczycielami!
Bądźcie z nami! Z nauczycielami!
W tym marszu, ale jest jeszcze droga przed nami jest strajk, który należy utrzymać, żeby rząd, to nie my możemy, to nie my mamy się uginać, to rząd ma się ugiąć. Dlaczego nasze postulaty nie są spełniane? Cały czas mają nas gdzieś. Mi to się osobiście nie podoba. Ja mam w sobie złość i rozgoryczenie. Co możemy zrobić? Co możemy naprawić w takiej sytuacji? Dzisiaj podjęliśmy decyzję, że 24 marca zrobimy kwietnia zrobimy naradę obywatelską o edukacji w Bibliotece Miejskiej o godzinie 18. Ludzie, którzy znają się na swoich fachach, swoich dziedzinach, związani są z edukacją. Zapraszamy, jest dla wszystkich otwarte. 24 kwietnia. Teraz oddaję głos panu prezesowi Maćkowi.
Państwo, koleżanki i koledzy, bardzo dziękuję wszystkim za udział w tej manifestacji i oczywiście zapraszam 24 kwietnia na godzinę 18 do Biblioteki Publicznej. Zapraszam wszystkich, którzy dobrze myślą o edukacji, dla których ważne jest to, żeby edukacja rozwijała się. Przecież walczymy nie tylko dla siebie, nie walczymy tylko o swoją godność, ale przede wszystkim walczymy o to, żeby przyszłe pokolenia miały godne warunki nauki, żeby dzieci nie były przemęczone nadmiarem materiału nauczania, bo nauczyciele doskonale wiedzą, że programy, które były na prędce tworzone podczas zmiany systemu edukacji, są dla nas nie do przyjęcia, nie do przyjęcia są dla rodziców oraz dzieci.
Nauczyciele Nie będę dyskutowała na temat, jak ma wyglądać reforma, ale chciałabym wszystkim Państwu dodać otuchy. Nie pozwólcie się upokarzać nikomu. Liczcie na siebie. Trzymajcie się!
No.
Trzymajcie się! Trzymajcie się, nie dajcie się upodlić!
Długosiodło! Trzymamy się, tak trzymać, Bosewo! Wszystkie szkoły z naszej gminy pozdrawiam serdecznie tych wspaniałych, cudownych ludzi, którzy przyjechali dzisiaj, którzy się tak cudownie trzymają. Bądźmy wszyscy razem. Mamy jeden wielki cel. Godność naszego zawodu. Trzymajmy się.
Nauczycielstwie, ale był taki okres krótki w moim życiu, że uczyłem i to były najtrudniej zarobione pieniądze. Najtrudniej ze wszystkich zawodów.
Ja to chyba powiem w imieniu wszystkich tak naprawdę, całej młodzieży Wyszkowa i całej Polski. Nauczyciele, nie dajcie się zastraszyć, walczcie o swoją godność, bo to od was tak naprawdę zależy, czy nasze przyszłe pokolenie udźwignie ciężar po was. Całego tego kraju. To od was tak naprawdę zależy, czy wy nas wyedukujecie. I wiedzcie, że dzieciaki właśnie są tego świadome. Wszyscy jesteśmy z wami.
Dziękujemy! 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 Dziękujemy!
W imieniu Długosiodła, bo jestem ze szkoły w Długosiodle, ale myślę, że w imieniu nas wszystkich jesteśmy bardzo poruszeni wystąpieniem ucznia, przedstawiciela młodzieży. Jest to bardzo wzruszające. Droga młodzieży, warto dla was walczyć, bo to jest również wasza przyszłość. Wy może też kiedyś będziecie nauczycielami, wasze dzieci. Wiedzcie o tym, że my walczymy nie tylko o pieniądze, ale to, co pan mówił, walczymy też o waszą przyszłość, o to, żeby nauka nie była dla was taką męką, jak jest teraz. Także gratuluję przede wszystkim tym nauczycielom tutaj, którzy uczą tego ucznia i tak go wychowali. Jesteśmy z was dumni, ale też i właśnie rodzicom. Dziękujemy i gratulujemy. Dziękuję.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.